Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za subskrypcje, lajki, komentarze, bo one pozwalają rozwijać kanał i robić dla Was właśnie rozkłady kart. Także kochani, jeżeli tu zaglądacie, to subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, bo to jest bardzo cenne dla mnie. A dzisiaj zapraszam Was na rozkład. Kto się Tobie przygląda? Zobaczmy, czy karty coś tutaj w tym temacie Ci podpowiedzą. Kto się Tobie przygląda? Czy ktoś Cię obserwuje? Zobaczmy, o co tutaj chodzi. Czy ktoś się Tobie przygląda? O co tu chodzi? Niech karty nam coś podpowiedzą w tym temacie. Kto się Tobie przygląda ostatnio? Kto się Tobie przygląda? Kto się Tobie przygląda? Wybierzmy sobie kilka kart. Kto się Tobie przygląda? I zaraz zobaczymy, jak nas energia poprowadzi. O! Wyskoczyło coś ognistego. Dobra. Ok. Ogólna energia rozkładu. Pustelnik. No, ewidentnie ktoś tutaj schował się w cieniu, wycofał się i zapalił tą swoją latarkę i się Tobie przygląda. Na razie wsłuchuje się w swoją intuicję, słucha swojego serca, ale widać wyraźnie, że coś mu podpowiada, że chciałby no, chyba bliżej Ciebie poznać. Na razie wsłuchuje się może zaciąga jakieś informacje na Twój temat. Jest w każdym razie w energii wycofania i właśnie obserwacji. Tak jakby poszukiwania i no, zastanawiania się nad podjęciem dobrej decyzji. Zobaczmy, o co tutaj chodzi. O co tutaj chodzi? Mamy czwórkę denarów, czyli postrzega Cię jako osobę właśnie taką też skrytą. Może stąd to zatrzymanie, takie przyglądanie się, ale widzi, że Ty jesteś bardzo zadowolony z siebie. No, masz takie własne fundamenty, jesteś dobrze ugruntowana w życiu. Karta o tym mówi. Masz dużą pewność siebie, widać, że skupiasz się na sobie i karta mówi, że no, masz już w życiu wystarczająco dużo i Ty o tym wiesz. Jesteś w takiej energii właśnie skupiania się na sobie, na swoich interesach, dbasz bardzo o siebie i no, skupiasz się właśnie głównie na sobie. To jest karta dbania o siebie, zamknięcia się trochę takiego emocjonalnego na inne osoby, stąd może ta taka nieśmiałość tej osoby, żeby się właśnie do Ciebie zwrócić z jakąś propozycją. Na razie ta osoba się Tobie przygląda. No, widzi, że nie będzie tutaj łatwo, tak? Że Ty nie jesteś taką osobą bardzo otwartą na nowe znajomości i taką bardzo ekspansywną i komunikatywną. Raczej jesteś osobą taką bardziej wycofaną. W związku z tym no, jest tutaj taka energia trochę zatrzymania i obserwowania, o co tutaj chodzi i być może właśnie szukania jakiejś inspiracji, jakiejś możliwości, jakby tutaj można było do Ciebie dotrzeć, bo widać, że wpadłaś komuś w oko i on Cię obserwuje. Zobaczmy, o co chodzi. Jest siódemka buław, czyli widać tutaj właśnie dalej tą energię takiego stawiania na siebie, stawiania konkretnie granic. No, widać, ta osoba czuje, że Ty jesteś w takiej energii blokady, tak? Że coś tutaj może Cię w życiu rozczarowało i musisz po prostu, masz takie poczucie, że musisz o siebie zadbać, bronisz tak jakby swoich granic, swojej pozycji. No, masz taką pozycję bardziej właśnie zamykania się na innych. Tutaj jest taka duża ostrożność, taka duża, no taka nieufność trochę tutaj jest w tej karcie. I właśnie takie konkretne stawianie granic. Jest taka energia też zakłopotania w tej karcie, więc ta osoba dlatego Cię obserwuje, bo ona nie może rozgryźć, tak, o co tutaj chodzi, a miałaby ochotę, no, podjąć wyzwanie i chciałaby Ciebie bliżej poznać. Piątka denarów właśnie, czuje się w tym trochę zagubiona ta osoba, tak? Piątka to jest taki niedosyt, to jest taki brak. Ona czuje taką samotność. Czy to jest Twoja samotność, czy Ty się zamknęłaś w tej karcie, w tej energii samotności i nie chcesz pozwolić nikomu się z tego Twojego zamknięcia wydostać. Widać, że ta osoba obserwuje to i chciałaby chyba wyciągnąć do Ciebie tą pomocną dłoń, tak? Chciałaby po prostu wyciągnąć Cię z tej energii blokady, bo to jest taka właśnie energia poczucia bycia w wycofaniu, w takie poczucie braku. No właśnie, co mi przychodzi do głowy, to głównie taka właśnie samotność. I ta osoba nie może zrozumieć, dlaczego ty się na to decydujesz, tak? Postrzega cię może jako osobę bardzo atrakcyjną i taką bardzo inteligentną, bardzo wartościową, a z drugiej strony no, widzi, że ty jesteś wycofana, Może doświadczasz jakichś trudności. Tutaj widać, że masz jakiś słaby czas w swoim życiu. Może że masz jakieś kłopoty ze zdrowiem, albo może masz jakieś kłopoty w pracy. I dlatego taka waleczność tutaj i takie wycofanie, tak? No bo te dwie karty mówią o takim dystansie dużym do świata i do innych, tak? I takim skupianiu się właśnie tylko na sobie. I ta osoba właśnie to widzi. Wyczuła to poczucie samotności. I ona chciałaby Ci pomóc wyjść z tej energii niezadowolenia, czy jakiegoś braku, czy jakiejś słabości. Chciałaby do Ciebie wyciągnąć pomocną dłoń. Zobaczmy, o co chodzi. Jest karta sprawiedliwości, czyli właśnie takiej potrzeby stawania w prawdzie. I no, tutaj widać, że ta osoba jest bardzo, bardzo ciekawa Twojej przeszłości i chciałaby, żebyś coś się więcej o Tobie dowiedzieć, znaleźć przyczynę tych Twoich blokad. I co tutaj się zadziało, tak? Co tu spowodowało, że Ty jesteś w takich niskich energiach i tak się zamykasz na innych. I ona Ciebie obserwuje. Karta to jest sprawiedliwości, to jest też karta naprawiania błędów. Więc tutaj widać, że tutaj ona widzi, że trzeba przygotować się do poszukania jakichś nowych możliwości dla Ciebie, żeby Ci pomóc wyjść z tych niskich energii. I ta osoba cały czas dlatego Cię obserwuje i myśli, i szuka tego światła, tego wyjścia. Zobaczmy. No jest diabeł, czyli tutaj mamy energię bardzo dużego przyciągania i widać, że to jest też z jednej strony energia bardzo dużych możliwości do wykorzystania, ale z drugiej strony no właśnie takich niskich wibracji. Także ta osoba no właśnie chciałaby się dowiedzieć, o co tu chodzi. Zobaczmy, może coś karty więcej podpowiedzą w tym temacie. O co tutaj chodzi? Dlaczego ty jesteś taka zamknięta? Może jakaś karta tutaj podpowie tej osobie, jeżeli ona cię obserwuje. O co tutaj chodzi? Skąd ta blokada? Arcykapłan, czyli takie też rozliczanie się z przeszłością i poszukiwanie nowych możliwości dla siebie w życiu. Takiego właśnie, takie kierowanie się intuicją i życiową mądrością, wyciąganie wniosków z błędów, które się w życiu popełniło i kierowanie się właśnie tą swoją życiową mądrością, a celem jest tak jakby stworzenie nowej wersji samego siebie, takiej nowej, lepszej wersji samego siebie, albo właśnie nowej, lepszej wersji swojej rzeczywistości. Także tutaj karty podpowiadają, że Ty jesteś po jakichś trudnych może przejściach i rzeczywiście one spowodowały u Ciebie taką blokadę, chowasz się sam w sobie, wsłuchujesz się w siebie, w to swoje serce, w intuicję i wyciągasz wnioski i po prostu szukasz nowej drogi dla siebie. Ta osoba to widzi. No, czuje tą Twoją energię takiego niedosytu, braku, takiej samotności. Chciałaby Ci pomóc. Zobaczmy, co ta osoba w tej energii pustelnika, co ona tutaj zaobserwowała. Czy ona już coś wymyśliła? No, jakiś sposób na to, żeby Ciebie poznać. Dziesiątka kielichów, czyli ona ewidentnie widzi, że Ty jesteś po prostu osobą samotną, zagubioną i Ty potrzebujesz kogoś tak jakby do tego, żeby Cię po prostu zaraził swoją radością życia, tak? Że Ty potrzebujesz tak jakby drugiej osoby do tego, żeby wydostać się z tych swoich niskich energii. To jest energia właśnie takiego wspierania siebie nawzajem i takiego radowania się życiem, ale właśnie w energii z drugą osobą. Widzi ta osoba, która Cię obserwuje, ona widzi, że ta samotność Ci w ogóle nie służy. Ty potrzebujesz spełniać się w życiu, ale właśnie z drugą osobą. Ty potrzebujesz po prostu wsparcia. Ty potrzebujesz jakiejś społeczności, jakichś przyjaciół, którzy o ciebie zadbają. I to da ci siłę do działania. I to wznieci właśnie nową radość w tobie i pozwoli ci otworzyć się na nowe możliwości, otworzyć się na to, co życie dobrego może ci jeszcze tutaj przynieść. Także widać, że tutaj jest potrzebne wsparcie, być może wsparcie właśnie rodziny twojej, albo no, zwrócenie się o pomoc do przyjaciół, do jakichś bratnich dusz, do osób, które z tych niskich wibracji byłyby w stanie Cię wyciągnąć poprzez swoją miłość, otwartość, wspieranie, poprzez przyjaźń, poprzez takie właśnie pozytywne emocje. No i dlatego ta osoba Cię obserwuje. Ona chciałaby Ci to podarować. Widać wyraźnie, że ona jest coraz bardziej świadoma tego, że Tobie jest po prostu potrzebna miłość i przyjaźń w Twoim życiu. To dopiero pozwoli w pełni cieszyć się tym życiem, tak? Także tutaj jest potrzeba, Ty musisz się albo zakochać, albo zaprzyjaźnić z kimś, tak? Albo po prostu No, w każdym razie uwierzyć w to, że w życiu warto mieć wokół siebie mnóstwo pozytywnych osób, bo one dają inspirację i siłę i no, tą swoją radością powodują, że i nam chce się po prostu żyć i ruszać do przodu i pokonywać te wszystkie trudności, które w naszym życiu mają miejsce i które nas właśnie często tak blokują i wprowadzają w takie niskie energie. No, obok jeszcze jest właśnie też dziesiątka, wyskoczyła nam denarów, czyli jak najbardziej takie grupy wsparcia są Ci potrzebne i ta osoba o tym wie i ona tutaj coś, myślę, w tym temacie zadziała i będzie chciała Cię wyciągnąć z tych trudnych wibracji. I tutaj możesz, widzę, że masz te grupy wsparcia koło siebie. Są to osoby, które wiedzą, że jesteś w trudnej sytuacji i myślą, jakby Cię wyciągnąć, tak? I jak najbardziej życzą Ci bardzo dobrze, bo to są dwie dziesiątki i w sferze emocji, i w sferze materii, więc no, olbrzymie wsparcie do Ciebie idzie z zewnątrz. Jeszcze o tym może nie wiesz, tak? Ktoś Cię obserwuje, ale no, to są energie, które są w stanie wyciągnąć Cię z tych Twoich blokad i rzeczywiście pozwolą Ci stworzyć lepszą wersję swojej rzeczywistości i no, odszukać swoją prawdziwą, odkryć swoje prawdziwe potrzeby i w tej energii po prostu zawalczyć o lepszą wersję samego siebie. Także ktoś Cię tu obserwuje, ktoś, kto jest bardzo pozytywny i naprawdę ma dla Ciebie bardzo dużo takiej, ma w sobie bardzo dużą ochotę na to, żeby Ci pomóc w każdej sferze, jakiej tylko będziesz tej pomocy potrzebować. Także otwórz się na przyjaciół, otwórz się na znajomych, rozglądaj się, bo masz wokół siebie osoby, które chętnie Ci pomogą wyjść z tych niskich wibracji i odblokować to Twoje zatrzymanie, tak? I takie zamknięcie się na innych. Jak najbardziej karty podpowiadają, że tutaj jest grupa wsparcia, tylko po prostu musisz pozwolić im dotrzeć do Ciebie. Oni Cię tutaj obserwują i są gotowi do działania. Także takie energie nam się dzisiaj tutaj poukładały, kochani. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na czytania prywatne zapraszam poprzez kontakt mailowy. Robię dla Was rozkłady na prywatne pytania w formie filmiku i wysyłam na Waszego maila. A dzisiaj wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.